Weimar. Rok budowy 1965. Silnik dwucylindrowy diesel, bardzo podobny do Deutza, ale to nie Deutz, to jest Robur. Przekładnie otwarte, łańcuchy. Podnoszenie wysięgnika mamy hydrauliczne. Weimar T172 i pokażę. Reszta napędów to jednak jest koparka linowa. Przednia, ciężko to nazwać osią. Zobaczcie, jak wyglądał orbitrol. Rama kratownicowa. Słuchajcie, tych maszyn było bardzo dużo w Polsce. Popatrzcie, stanowisko pracy operatora. Bardzo manometr, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Wszystko jest z epoki. Silnik Robur, jest hydraulika. 60. lata, jak widzicie. Ktoś powie Deutz zachodni, DDR też stał nieźle. To jest Weimar. Od tego zaczynała się historia koparek Hydremy.